Paweł, co ja tutaj robię?
Co jest? No, zaprosiła cię tutaj taka świnia.
Jak to świnia?
To jest świnia Peppa Pig!
A, Peppa Pig.
Chrum, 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 chrum. To właśnie ta świnia zaprosiła tutaj i będziemy grać w bardzo dziwną grę.
Mamę.
Chyba mnie popepiło, że będę w to grał, ale jeśli chcecie bardziej tytu, tu, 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 gier, jak będzie, jak będzie, jak będzie ich, ile mamo?
Zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję.
Ile?
Łapek?
Dwa?
Dziesięć tysięcy!
To wtedy ta świnia znowu tu przyjdzie.
I będzie miała nóżki!
Mama Peppa, mama Peppa, mamo Peppo!
Chcesz powiedzieć, że naprawdę będziemy grali w świnkę Peppę?
Serio, będziemy w to grali. Gra się nazywa Peppa Pig Złote Buty.
Choose a colour, a pattern, and some stickers. When you are finished, press the green Done button to change Peppa's clothes.
On mówi, że y, Peppa strasznie jest wielką świnią. Ubrudził, u, uwaliła buty błotem tak, że trzeba zrobić jej nowe.
Umorusała buty.
Dlatego tutaj z mamą zrobimy. Ja bym dał o to. Cyk, cyk, cyk. Co tylko jedno mogę?
Czekaj, czekaj, a jest grudzień, to... Co ja gadam?
Jaki grudzień?
Styczeń. <laughs>
Cyk, serduszka.
O, jakie słodkie.
Czemu tylko jedno mogę?
No widzisz, widocznie to jest ograniczające takie.
Co to? Kwiatek. Dinozaur. Dobra, dinozaur i różowe. O! Dobra, klikam zielony przycisk.
What a great pair of boots. And look, there is a golden boot.
Peppa jest strasznie roszczeniowym prosiakiem i nie wystarczą jej takie ładne buty, jakie zrobiliśmy. Ona chce złote buty.
Well done. One golden boot.
Ale na razie ma...
Now it is time to dress Peppa in a lovely outfit.
Kto to? Czy, czy to jest angielski?
And when Peppa is ready to go, press the green Done button.
Mało tej śwince.
Mogę już kliknąć? Świ... Świ...
Nie, sukienkę zmieniamy.
Wait a minute.
O!
Who's that?
To! To to ona! Oddawaj złote buty, świnio!
Missus Duck.
Kurczaku! <laughs> Jest okej?
Tak.
A czemu nie mogę samolota kliknąć?
Prezydent zielony.
Dawaj, prezydent zielony i lecimy.
Well done. Peppa is very happy in her lovely new outfit.
<laughs> My też jesteśmy happy.
And look, there is another golden boot.
Ona zno, ona dalej chce złote buty. Ona mówi: Paweł, możesz mieć wielką lipę, jak nie dasz mi złotych butów. I chrumczy na mnie takim strasznym chrumkiem, takim.
Press the green Done button to see what's in your toy basket.
Co jest w moim toy...
Będę miała toy basket.
Toy basket? Co to znaczy?
Jest basketball i toy basket.
A, toy basket, że koszyk z zabawkami. Patrzcie, tu jest jak się uświniła.
Let's sing a song.
Nie, tylko nie śpiewanie!
No nie!
Nie, nie.
The Muddy Puddles song.
Nie! Ubłociliśmy się jak świnie, zaprosiliśmy całe miasto do świnienia. Ale jestem świnią, a ja jestem słoniem świnią, a ja jestem tatą, a ja wilkiem, a ja jestem owcą świnią, a ja kaczuszka jeszcze też się chcę uświnić, ale fajnie jest być Peppą. Mega sztos, hiper, mega hiper, subskrybujcie ten kanał.
Ja tu chyba jestem niepotrzebna.
Nie, nie, mamo, bo ty ten, ja jestem tylko lektorem polskim, ja tłumaczę.
Aha, przepraszam, to jest translator.
Mama tutaj gra.
Google Translate.
Zobaczmy, co jest w tym basketballu.
Jezu, ta muzyka tak głośna, że...
Choose a present to unwrap.
Co chcemy odpakować?
Dobra. Od, y, odpakować prezent. No, standardowo kwadratowy.
Fantastic. It is a toy cat. This is
Nie można dawać zwierząt na prezent nikomu.
time you find two, and look out for the golden boots. Where are you going?
O co chodzi z tymi złotymi butami?
Skomplikowana sprawa.
Skomplikowany język.
Czekaj, szukamy tutaj czegoś. Na chybił trafił.
Peppa is dressed and ready to go on an adventure. Choose somewhere to explore.
Peppa jest wściekła, że dalej nie ma złotych butów i za chwilę wybuchnie mi telefon, jak nie odnajdę, więc muszę się postarać teraz.
And remember to look out for the golden boots. Let's dress up Peppa.
Mamo, pomóż mi proszę, bo to ja tylko tutaj komentuję.
Dress Peppa in a nice outfit.
No ale nie wiem, co ja mam robić. No znowu nowe buty. Butomanka.
Nie będziemy robić znowu jej butów. Won, Peppo! Won!
Budżet się skończył na twoje buty.
Zabieramy!
Tu pres zielony.
Dokładnie. Będziesz teraz bez niczego łazić. Odebraliśmy jej koronę.
Wszystko zabraliśmy, a oni mówią, że well.
Dobra, idziemy kaczki karmić.
Coś tutaj nawrzucać do, do, do tej salaterki.
Tak, on powiedział, wrzuć koryto do koryta dla tego świniaczka. Tak powiedział, tylko po angielsku.
To jest mój autorski przepis. Magda Gessler by się nie powstydziła.
Nagle Gessler by wzięła tą miskę i tak. Wow! Wszystko, dawaj jej, to jest świnia, ona zje wszystko.
Aha, wszystkie składniki.
Nie wiem.
Marchewka jest zdrowa.
Nie wiem, czy wiecie, ale świnie są wszystkożerne. Wiedziałaś, mamo?
Teraz już wiem.
A ja teraz pomiksuję.
That's it. Keep stirring.
Świniaczku.
Well done. Tasty.
Wow, zrobiłem
Ja...
It looks a little big for
pyszny szajs.
Ciasto.
ducks. Slice it into
Mamo, on mówi szajs, a nie ciasto.
To wyszła jakaś taka gąbka albo pruchawka.
down across the cake to spice it up.
Albo taka kubka. Fuj, jakie kubki, tnę kubkę. Gdzie jest nóż do kubki?
Keep going. Well done. Let's go and visit the ducks.
Mamo, czemu nie mówisz mi, że mówię źle?
Nie no, bo ja słucham, co ten pan mówi. On mówi well done.
On mówi ładna, pocięta kubka. Ole trąbią, nie wolno trąbić, jak nie ma zagrożenia.
A, rzucam.
Rzucaj pociętą kubkę kaczkom.
Ding, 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 ding.
Dawaj.
A, bo to był przepis na karmę dla kaczek.
Kubkę, kubkę dla kaczek.
Kubkę dla kaczek.
Kubka to taka nazwa ciasta. Dawaj w Pepę teraz rzuć. A masz, świniaczku.
Ale prosiak. Coś się zacięło.
Dawaj, dobra, bierzemy Golden Bootsa. A, można wyjść tutaj guzikiem, dobra.
Ej.
Zobaczmy, co jest tu.
You need to find.
A kumam!
Let's see what's in
Mamo, dwa złote buty to jeden odpakowany prezent. Musimy zebrać wszystkie prezenty, ale nigdy nie damy rady tego zrobić.
Aha.
Tutaj właśnie widzimy, jak tata Peppy uczy świniaka, jak się taplać w błocie.
Taplać się w błocie.
Uaa, dawaj, klikaj ze mną.
Będę brudną świnką.
Pa, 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 pa. Po co jest ten lektor?
Pszczoła. Pam, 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 pam.
O nie, walnij ją, bo mnie urządli.
Dobra, ja bym już tutaj zrobiła ok.
Wystarczy? Z czego oni się cieszą? Z czego oni się cieszą?
Daddy.
Kapitan Ameryka przyszedł tutaj! On chrumczy na nas. Adventure.
Dobra.
Let's visit Miss Rabbit.
Miss Rabbit.
Króliczek.
Co?
Uuu, kosmiczna epopeja.
Miss Rabbit's gift shop.
Lądowanie na Saturnie, tutaj powiedział. I wszyscy fruwają, ale tak...
Bo mają bańki mydlane na głowie, a wiadomo, że one się unoszą w powietrzu.
Ej, wy... wybrałaś przed chwilą jakąś świnię!
Tap it to collect it.
<laughs> Tapnęłam.
Ale mieliśmy, mamy, nie, mamy wziąć to, co on chce, czyli tego świniaka.
Kolekcjonowałam. To, aha!
Tak, jedną zieloną.
Bo to jest dla nas wyznacznik.
Tak, jedna zielona świnia. Patrz, złoty but. Jej, więcej rzeczy.
Mamy parę butów.
Ja bym wolał gitarę i pachołek. O, pachołek bym chciał.
Dla kogo jest ta gra?
No dla nas, mamo, nie, nie widzisz, jak się świetnie bawimy? Co byśmy robili dzisiaj, gdyby nie ta piękna gra przygodowa o śwince? Czuję się, że sam gram w tę grę, miałem być tylko lektorem. Łap cookiesy.
O, mam kukisy. Jeszcze jeden. Dajcie trzeci. Jest.
Łap.
Wyglądają jak pieguski.
Ej, strasznie pazerny ten George, nie uważasz?
Tak.
Prezent, proszę odpakować prezent. Ja mogę? Weź żółty.
A, nowy. Ja biorę misia.
Nie, nie, żółty weź proszę, bo, bo tu widać, kto to jest.
O, misia.
Eee, jednak mogłaś tam to kliknąć. Czy my mamy tylko tyle rzeczy do robienia?
Dwie przygody. Nie, znowu ta sama misja.
Dlaczego kazaliście nam w to grać?
Wrzucamy bose stopy do błotka. Yeah!
Może trzeba walić tego ślimaka w łeb.
No ale jak można ślimaka?
To wygląda jak ziemniak, a nie błoto. O, przyszła świnia!
O! Help!
Parza, naparzamy ją! Dawaj, naparzaj, naparzaj ją! Co taka muzyczka wesoła? My tutaj walczymy z Peppą o wolność.
Nie wiadomo, o co chodzi.
O pieniądze Peppie chodzi. Zaraz mi się telefon zepsuje.
Dosyć.
Jak idzie zadowolona, czaisz ją?
Szczęśliwa świnka. Gdzie nas jeszcze nie było? W kosmosie byliśmy, w błotku byliśmy, tutaj byliśmy.
Tak. Tak. Tak! Oddawaj buty.
<laughs> Czekaj, tu byliśmy? W tym basenie?
Tak. Tak, to jest przebieranie.
Z kaczuszkami byliśmy, ale tego nie kojarzę.
No. Byliśmy... Dobra, dawaj. Nie, Miss Rabbit.
A.
No nie. Teraz wybierzmy inną postać. Znajdź moją apteczkę, moje rakiety śniegowe i trzy kubki.
Czekaj, ja już chyba zajarzyłam, o co chodzi.
To ty szukaj rzeczy, co ona chce, a ja w nią rzucam, a ja w nią rzucam karłami.
Mam. Na czas. No, no dawaj.
I padem do laptopa, do konsoli znaczy.
To nie jest gra siłowa, to jest gra na spostrzegawczość.
Ja jej, ja jej rzucam jej...
Mam, mam rakietę. Well done.
Ja jej rzucam, żeby więcej rzeczy miała.
Ale strasznie wolno reaguje ta gra.
Bo nie można dwa palce, a my robimy dwa palce tutaj.
No well done.
Well done. No i mamy buta. Nie? Jeszcze nie?
Ale jeszcze mamy czajniczki.
Dawaj, a jak rzucam dalej krasnalami w nią? Nie, raz wystarczy, bo ona potem tam idzie.
No, ale to tak strasznie wolno reaguje.
No wiem, łap pachołka. Ja lubię tak przesuwać te rzeczy, bo to mnie odstresowuje. Ta gra jest przesada, są, jest tylko sześć activity.
To jest taki trochę zaklę- zaklęty krąg. Nie ma wyjścia z tej gry.
To jest jak, jak incepcja, nie no, jest wyjście, w sensie, widzisz, trzeba znaleźć wszystkie zabawki, wtedy, nie wiem, przyjeżdża do ciebie osobiście, wiecie kto? Świnka Peppa! I wtedy możecie z nią razem pochrumkać. Ale mama, ja nie wiem, czy chcę, żeby przyjechała do nas świnka Peppa.
Bo?
Bo się boję trochę jej, ona...
Wieprzowiny?
Ona, no ja nie jem wieprzowiny, to po pierwsze, a po drugie ja się boję świń, więc chyba zakończymy tutaj, bo już nic więcej z tej gry nie wyciśniemy.
<laughs> To nie wolno.
Nie wiem, dlaczego kazaliście nam grać w tą grę, ale była mega świńska. To było mega świństwo.
<laughs> Muszę przyznać rację. Świńska bez wątpienia.
To wasza wina. Dziękujemy wam za to. Do zobaczenia.
Ale chętnie zagramy w jakąś inną grę. Pa!